Czasem ludzie myślą, że kiedy narcyz zaczyna się starzeć, coś w nim w końcu łagodnieje. Jakby lata obniżały jego ego, uczyły pokory albo zmuszały do spojrzenia na własne błędy z odrobiną szczerości. I oczywiście oni robią wszystko, żebyś w to uwierzyła. Chodzą z pozą dojrzałości. Mówią tak, jakby życie uczyniło ich mądrymi, spokojnymi, głębokimi. Ale powiem ci coś trudnego do przyjęcia. To tylko teatr. Bo to, co naprawdę dzieje się po 45 roku życia, nie ma nic wspólnego ze wzrostem, tylko z rozpadem. Narcyz nie dojrzewa, on się rozsypuje. Starzenie się jest jedyną rzeczą, której nie mogą zmanipulować, jedyną siłą, która nie ulega ich urokowi, masce ani grom psychologicznym. A kiedy ten naturalny bieg czasu zaczyna pokazywać im prawdziwe granice, cała ich wewnętrzna konstrukcja zaczyna drżeć. Urok, który kiedyś otwierał im drzwi, przestaje działać. Maska, którą przez dekady trzymali z taką starannością, zaczyna się zsuwać. Kariera zbudowana na kontroli, pozorach i przysługach nagle hamuje, bo ludzie w końcu widzą to, co zawsze tam było. Niespójności, nadużycia, kłamstwa, sprzeczności. A osoby, które kiedyś wszystko znosiły, partner, znajomi, rodzina, zaczynają powoli się oddalać. Dzieci dorastają, stają się niezależne, a dla narcyza to jest utrata terytorium. Partner przestaje kupować ich emocjonalny teatr. Współpracownicy już się nie zachwycają. Wszystko, co zbudowali na manipulacji, zaczyna się rozpadać. I tu nadchodzi cios. Oni nie mają żadnej emocjonalnej zdolności, by to udźwignąć. Nie potrafią przetwarzać granic, strat, odpowiedzialności ani własnej kruchości. Dlatego zamiast ewoluować, pękają. Stają się mroczniejszymi wersjami tej samej zranionej osobowości, którą nosili całe życie. Ich poczucie prawa rośnie, gorycz się pogłębia, a niepewność twardnieje jak kamień. I nagle ich zachowanie zaczyna być inne, bardziej nieprzewidywalne, bardziej żenujące, bardziej niebezpieczne. Nie masz przed sobą kogoś, kto starzeje się z godnością. Masz przed sobą ego rozpadające się od środka, po raz pierwszy świadome, że czas je dogonił i że żadna maska już tego nie ukryje. Gdy narcyz zaczyna tracić resztki kontroli nad własnym wizerunkiem, wychodzi na jaw kolejny problem – emocjonalna regresja. Zamiast stać się spokojniejszy czy bardziej dojrzały, zaczyna zachowywać się tak, jakby cofał się w czasie. Jego ciało ma swoje lata, ale emocje stoją w miejscu, albo wręcz przesuwają się w stronę dziecinnych reakcji. Traci zdolność do powstrzymywania wybuchów, nie umie już ukrywać obrażania się, fochów czy teatralnych cisz.
I nagle widzisz przed sobą dorosłą osobę reagującą jak sfrustrowane dziecko, które nie potrafi znieść frustracji. To właśnie wtedy codzienne sytuacje zaczynają wyglądać absurdalnie. Trzaskanie drzwiami, całodniowe milczenie, histeria o drobiazgach, odmowa jedzenia, bo nie jest takie, jak chciał. Te zachowania nie są zwykłą zmianą nastroju. To surowe, nieprzefiltrowane impulsy, które kiedyś potrafili trzymać pod kontrolą. Teraz przeciekają na powierzchnię, bo wydolność ich emocjonalnych hamulców gwałtownie maleje. Nie mają już siły grać opanowanych, nie mają energii, by skleić maskę, która kiedyś była ich narzędziem przetrwania. Maska zaczyna spadać nie tylko w domu. W miejscach publicznych ich prawdziwa natura wychodzi w najbardziej nieprzyjemny sposób. Złośliwe komentarze, przerwanie innym w połowie zdania, jawna zazdrość, pretensje o nic, narzekanie bez końca. Ludzie zaczynają widzieć, jak bardzo są niespójni. Kiedyś potrafili kontrolować pierwsze wrażenie. Teraz nie są w stanie utrzymać podstawowej uprzejmości, bo emocjonalny chaos przejął stery. To, co kiedyś było ukrytą rysą, staje się pęknięciem widocznym na pierwszy rzut oka. A kiedy świat przestaje reagować na ich dawny urok, włącza się kolejna faza – rola ofiary. Narcyz zaczyna reinterpretować swoje życie tak, aby w każdej historii to on wychodził skrzywdzony. Zaczyna opowiadać stare wydarzenia w sposób, który sprawia wrażenie, że wszyscy byli przeciwko niemu. Partner, dzieci, znajomi, współpracownicy, a nawet obcy ludzie. Najbardziej niepokojące jest to, że on naprawdę zaczyna wierzyć w tę narrację. To nie jest manipulacja. To wewnętrzne zniekształcenie rzeczywistości, którego używa, by nie mierzyć się z prawdą o sobie. W tym stanie każdy, kto nie spełnia jego oczekiwań, staje się winny. Każda porażka to czyjaś zdrada, każdy brak sukcesu, czyjeś zaniedbanie. Narcyz zaczyna widzieć siebie jako osobę, której życie zostało zniszczone przez innych, a nie jako architekta własnego chaosu. I tutaj rodzi się realne zagrożenie. Gdy narcyz uzna, że został skrzywdzony, czuje się usprawiedliwiony, by naprawić niesprawiedliwość. A osoba, która uważa, że straciła wszystko, staje się nieobliczalna. To właśnie w tym wieku ich agresja staje się głębsza, a reakcje bardziej nieproporcjonalne niż kiedykolwiek. Kiedy narcyz zaczyna postrzegać siebie jako ofiarę, jego myślenie zmienia się w niebezpieczny sposób. W jego głowie świat już nie jest miejscem, w którym każdy ponosi odpowiedzialność za własne decyzje. Staje się areną, na której wszyscy rzekomo działają przeciwko niemu. W takim stanie on nie widzi własnego udziału w żadnej porażce, ale za to z łatwością przypisuje winę każdemu, kto kiedyś był mu bliski.
I gdy już uwierzy, że inni go skrzywdzili, pojawia się w nim przekonanie, że ma prawo odpłacić tym samym. Co gorsza, narcyz w tym wieku często czuje, że nie ma nic do stracenia. Urok przestał działać. Relacje są napięte albo zerwane. Reputacja dawno się posypała, a jego marzenia, te, na których budował własny mit wyjątkowości, już się nie spełnią. Człowiek, który uważa, że stracił wszystko, zaczyna działać irracjonalnie. Wstyd, którego nie potrafi pomieścić, zamienia w gniew, bezsilność przeradza się w agresję, a poczucie, że świat o nim zapomniał, wywołuje reakcje skrajne i impulsywne. Wraz z narastającym gniewem rośnie też jego potrzeba kontroli. Skoro nie jest już podziwiany, chce przynajmniej być słuchany. Skoro nie jest już atrakcyjny, chce być chociaż budzący lęk. Zaczyna więc interpretować każdą zwykłą granicę jako atak, każde nie jako bunt, każdą chwilę ciszy jako potwierdzenie, że inni knują za jego plecami. To nie ma nic wspólnego z realnością, to mechanizm obronny człowieka, który nie potrafi żyć bez poczucia dominacji. W tym momencie narcyz zaczyna zamykać świat wokół siebie. Dom staje się twierdzą, a osoby w nim poddanymi. Wycofuje się z życia społecznego, nie dlatego, że potrzebuje spokoju, ale dlatego, że na zewnątrz nikt już nie daje mu tego, czego chce. Podziwu, uwagi, strachu albo zależności. W jego logice lepiej jest stworzyć mikroskopijną rzeczywistość, w której nadal ma władzę, niż pozostać w prawdziwym świecie, który go obnaża. W tak skurczonym świecie kontroluje wszystko. Kto wchodzi, kto wychodzi, jak długo możesz być poza domem, gdzie chodzisz, z kim rozmawiasz, nawet to, jak głośno oddychasz w jego obecności. Rzekomo dla twojego dobra, ale w rzeczywistości, żeby poczuć, że jeszcze coś znaczy. Im mniejsza staje się twoja przestrzeń, tym większy wydaje się on sam. To nie jest miłość, troska ani obawa. To desperacka próba uratowania własnego ego, które pęka pod ciężarem czasu. Kiedy kontrola nad domem przestaje im wystarczać, narcyz wchodzi w etap, w którym najbardziej boi się jednego – własnego ciała. Lustro staje się wrogiem, a każdy sygnał starzenia wywołuje w nim panikę. Zamiast godzić się z upływem czasu, zaczyna go traktować jak osobiste zagrożenie. Wtedy pojawia się desperacka potrzeba udowodnienia światu i sobie, że nadal jest młody, pożądany, atrakcyjny. Nie chodzi o próżność, lecz o czyste przerażenie przed utratą znaczenia. W tym stanie narcyz zaczyna zachowywać się w sposób, który często wprawia otoczenie w zażenowanie. Flirtuje w sposób nachalny, próbuje przyciągać uwagę seksualną, ubiera się tak, jakby rywalizował z własnymi dziećmi o miejsce w świecie młodości. To zachowania kompulsywne, często impulsywne, napędzane jedną myślą: jeśli ktoś młody mnie chce, to znaczy, że jeszcze nie przegrałem.
To nie radość życia, to próba ucieczki przed nieuniknionym. Często szuka dużo młodszych partnerów, bo widzi w nich coś w rodzaju energetycznej kroplówki. Młodość drugiej osoby działa na niego jak tlen, którego sam już nie ma. Próbuje więc ją pożyczyć, wejść w nią, zanurzyć się w niej, by choć na chwilę poczuć, że czas go nie dotyczy. Równocześnie obsesyjnie zajmuje się własnym wyglądem. Nagłe zrywy na siłowni, restrykcyjne diety, tatuaże kryzysowe, operacje plastyczne, stylizacje kompletnie oderwane od rzeczywistości. To wszystko próby odbudowania złudzenia, że nadal ma kontrolę nad własnym życiem. Im bardziej jednak stara się dogonić młodość, tym wyraźniej widać, jak bardzo jej się panicznie boi. Każdy jego ruch, każda poza, każde próby odmłodzenia się stają się nieświadomie komiczne, momentami dramatyczne. Nie dlatego, że wyglądają źle, lecz dlatego, że tak bardzo odsłaniają jego wewnętrzną walkę. To nie jest człowiek żyjący pełnią życia. To ktoś, kto próbuje odwrócić czas rękoma, które same już drżą. I kiedy ta faza przestaje działać, gdy uwaga, flirt, wizerunek, nowe ciało i sztuczna pewność siebie przestają zapełniać pustkę, narcyz przesuwa się w najciemniejszą część swojej ewolucji. Zaczyna żywić się cudzą radością. Jeśli on nie potrafi być szczęśliwy, to ty również nie masz prawa być. Twoje sukcesy odbiera jak policzek. Twoje uśmiechy jak dowód na jego porażkę. Twoje nowe życie jak oskarżenie, że zmarnował swoje. W jego logice szczęście innych jest obrazą, bo przypomina mu o wszystkim, czym nie jest. W tym etapie narcyz zaczyna sabotować każdy moment, który powinien być dla ciebie piękny. To, co dla normalnych rodziców, partnerów czy bliskich jest powodem do dumy, dla niego staje się źródłem bólu. Twój ślub? On wywoła dramę, żeby odciągnąć uwagę od ciebie. Twoje osiągnięcia w pracy? Znajdzie sposób, by je umniejszyć albo skrytykować. Narodziny twojego dziecka? Zakwestionuje twoje kompetencje, bo twoje szczęście brzmi w jego uszach jak przypomnienie, że jego własne życie stanęło w martwym punkcie. To nie są przypadkowe zachowania ani gorszy nastrój. To celowe próby przywrócenia równowagi, w której ty jesteś mniejsza, a on większy. Narcyz nie potrafi tolerować twojej autonomii emocjonalnej. Każda twoja radość pokazuje mu, że potrafisz żyć bez niego. Każde twoje zwycięstwo ujawnia, jak bardzo on stoi w miejscu. Dlatego tak namiętnie niszczy twoje momenty. To jedyna forma ulgi, jaką ma, kiedy jego własny egoistyczny świat się zapada. W miarę jak jego frustracja rośnie, rośnie też potrzeba wciągnięcia cię w emocjonalną otchłań, w której sam tkwi.
Próbuje cię sprowokować, byś krzyczała, płakała, broniła się, tłumaczyła, byś w ogóle reagowała. Dla narcyza nie ma nic gorszego niż twoja obojętność lub spokój. Twój spokój pokazuje, że wyrwałaś się z jego orbit, a on nie znosi pustki. Chce cię wciągnąć z powrotem do gry, w której to on rozdaje karty, nawet jeśli tą grą jest czyste cierpienie. Najbardziej przerażające jest to, że im starszy narcyz, tym bardziej konsekwentny staje się w odbieraniu innym szczęścia. To już nie są impulsywne reakcje. To strategia, metoda na utrzymanie iluzji wpływu. Twoje plany zaczynają mu przeszkadzać, twoje decyzje stają się zagrożeniem, twoja pewność siebie atakiem personalnym. Zaczyna więc naciskać, manipulować, krytykować, sabotować, aż dojdziesz do punktu, w którym twoje życie stanie się tak małe i tak ograniczone, że on znów poczuje się większy. W pewnym momencie dociera do ciebie brutalna prawda. Narcyz nie jest w stanie starzeć się w sposób spokojny, godny czy konstruktywny. Jego upływ czasu jest jak erozja ego, coraz bardziej gwałtowna, coraz bardziej widoczna, coraz bardziej toksyczna. I jeśli jesteś obok takiej osoby, możesz naprawdę zobaczyć, jak mrok narasta latami. To nie jest kwestia charakteru, to kwestia struktury. Narcyz nie umie i nie nauczy się akceptować rzeczywistości, która nie poddaje się jego kontroli. Właśnie dlatego im bliżej końca życia narcyza, tym więcej w nim gniewu, rozczarowania i poczucia bycia niedocenionym. On naprawdę wierzy, że świat był mu coś winien, że gdyby ludzie bardziej go wspierali, kochali, podziwiali lub słuchali, wszystko potoczyłoby się inaczej. Ta fantazja daje mu ostatnią namiastkę ulgi. Pozwala myśleć, że nie on zawiódł, to świat go zdradził. Ale ta narracja czyni go jeszcze bardziej niebezpiecznym, bo każda osoba, która nie spełnia jego oczekiwań, staje się automatycznie wrogiem. W końcu dochodzi do przemiany, która dla otoczenia jest szokująca, a jednocześnie absolutnie przewidywalna. Narcyz zaczyna traktować swoją samotność jak dowód na to, że jest wyjątkowy, a nie na to, że latami niszczył relacje. Zaczyna gloryfikować własne poświęcenia, wyolbrzymiać swoje rzekome zasługi, tworzyć mity o swojej wielkości, którą inni mieli zniszczyć z zazdrości. Każda jego porażka zostaje przepakowana w historię o bohaterze niezrozumianym przez świat. Ta mitologia staje się ostatnim fundamentem jego rozpadającej się tożsamości. Jednak pod tą fasadą pozostaje jedna dominująca emocja – strach. Strach przed byciem zapomnianym, strach przed byciem zwykłym, strach przed tym, że nic, co zrobił, nie miało w rzeczywistości znaczenia. I właśnie ten strach napędza jego późniejsze zachowania, coraz bardziej kompulsywne, coraz bardziej kontrolujące, coraz bardziej toksyczne. Nie kieruje nim duma ani potrzeba miłości. Kieruje nim paniczny lęk przed nieważnością.
Dla ciebie jednak najważniejsze jest jedno – rozumieć, że nic, co widzisz w tej fazie, nie ma już nic wspólnego z tobą. Nie ty wywołałaś jego agresję, zazdrość, kontrolę ani dramaty. Nie twoje decyzje sprawiły, że jego życie się posypało. Nie twoja radość sprawia, że on cierpi. Jego wewnętrzny chaos istniał na długo przed tobą i będzie istnieć na długo po tym, jak znikniesz z jego świata. Ty jesteś tylko ekranem, na którym wyświetla swoje pęknięcia. I dlatego jedyną decyzją, która naprawdę ma znaczenie, jest odejście. Nie po to, by go ukarać, nie po to, by coś udowodnić, ale po to, by przestać tonąć w otchłani, która nigdy nie była twoją. Narcyz nie przestanie się rozpadać. To proces, którego nie zatrzyma miłość, cierpliwość ani poświęcenie. Ale ty możesz zatrzymać własny upadek, wybierając siebie, odchodząc, odbudowując to, co on próbował zmniejszyć, otwierając drzwi do życia, które nie jest zbudowane na ciągłej walce z czyimś ego, bo jego historia jest historią rozpadu, a twoja może być historią powrotu do siebie. Kiedy patrzysz na narcyza w tym późnym etapie życia, coraz wyraźniej widzisz coś, czego wcześniej nie dostrzegałaś, jego emocjonalną nicość. Wszystkie role, które grał przez lata, wszystkie maski, którymi manipulował otoczeniem, nagle stają się zbyt ciężkie, by je nosić. I wtedy pojawia się ta dziwna, niemal surrealistyczna cisza. Cisza człowieka, który nie ma już w sobie nic, czym mógłby przykryć własną pustkę. To właśnie wtedy zaczynasz rozumieć, że narcyz nigdy tak naprawdę nie żył pełnią życia. On tylko konsumował cudze emocje, cudze sukcesy, cudze światło. A gdy zabraknie ludzi, którzy mogliby mu to dostarczyć, nie zostaje w nim nic oprócz mechanicznych reakcji, złości i wspomnień, które przerabia na własną korzyść. W tym miejscu jego późna starość nie wygląda jak mądrość, wygląda jak ruina, której nikt już nie chce naprawiać. I im bardziej próbujesz zrozumieć, dlaczego on nigdy nie potrafił kochać ani wspierać, tym bardziej widzisz, że był więźniem swojej konstrukcji. Jego życie było nieustanną próbą zasłonięcia braku własnej wartości. I dopiero w tym etapie, kiedy wszystko się sypie, ten brak staje się całkowicie widoczny. Tak widoczny, że przestajesz się zastanawiać, dlaczego cię ranił. Zaczynasz się zastanawiać, jak on sam wytrzymuje życie w swojej głowie. Ale ta świadomość nie oznacza, że powinnaś zostać. Współczucie nie jest lekarstwem na przemoc emocjonalną. Możesz rozumieć jego historię, jego strach, jego złudzenia, ale to nie zmienia faktu, że on niszczy wszystko wokół siebie, bo nie potrafi inaczej. Jego upadek nie jest twoją odpowiedzialnością.
Jego pustka nie jest twoim zadaniem do wypełnienia. Jego życie nie jest twoją misją. I kiedy po raz pierwszy naprawdę to czujesz, w twojej głowie pojawia się przestrzeń, której wcześniej nie było. Przestrzeń na oddech, na myślenie, na wyobrażenie sobie przyszłości, która nie jest budowana wokół jego nastrojów, jego wymagań, jego wybuchów. To moment, w którym zaczynasz widzieć własne życie nie jako reakcję na niego, ale jako coś, co może należeć tylko do ciebie. Najtrudniejsze w odejściu od narcyza nie jest fizyczne opuszczenie jego domu czy jego życia. Najtrudniejsze jest przestanie wierzyć, że jesteś odpowiedzialna za jego emocjonalne przetrwanie. Zrozumienie, że jego chaos nie jest twoim powołaniem i że twoje szczęście nie jest zdradą, jest powrotem do siebie. A kiedy to do ciebie dociera, jego krzyk, jego manipulacje, jego dramaty przestają mieć moc. Nie dlatego, że się zmienił, ale dlatego, że ty przestałaś być jego paliwem. I wtedy nadchodzi coś, czego narcyz nigdy nie przewidział. Twoja obojętność. Nie gniew, nie rozpacz, nie błaganie o spokój, obojętność. Najgłębszy dowód, że jego wpływ się skończył. Narcyz może walczyć z twoją złością, może walczyć z twoimi łzami, może walczyć z twoją potrzebą wyjaśnienia, ale nie może walczyć z tym, że przestałaś się nim przejmować, bo to oznacza, że jego imperium runęło. Właśnie w tej fazie zaczynasz widzieć siebie na nowo, nie jako kogoś silnego mimo narcyza, ale jako kogoś silnego poza nim, kogoś, kto przetrwał burzę, której nie wywołał, kogoś, kto ma prawo budować życie, które nie jest reakcją na wieczne kryzysy. I to jest moment, w którym jego historia się kończy, a twoja zaczyna. Jeśli dotarłaś aż tutaj, to znaczy jedno: masz w sobie siłę, której wiele osób nawet nie potrafi nazwać. Dziękuję ci za to, że wytrwałaś do końca, bo to naprawdę świadczy o twojej świadomości i odwadze. Jeśli to, co usłyszałaś, poruszyło w tobie cokolwiek, pomóż mi proszę dotrzeć z tym dalej. Udostępnij ten film i zostaw lajka. Chciałbym, żebyśmy razem dobili dziś do 1000 serduszek, a ja obiecuję ci jedno. Twoje wsparcie wróci do ciebie w najlepszej możliwej formie. Mam też pewność, że pokochasz następny odcinek. Dlatego zasubskrybuj teraz kanał i włącz powiadomienia, żeby nic ci nie umknęło. Czeka tam na ciebie coś, co może zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje życie. Czasem wystarczy dosłownie kilka sekund. I zanim skończymy, zostaw mi proszę komentarz. Co poczułaś, słuchając tej historii? W jakim miejscu swojej wewnętrznej drogi jesteś teraz? Twoje słowa są dla mnie niezwykle cenne. Czytam je wszystkie i naprawdę chcę usłyszeć twoją perspektywę. Idziemy dalej razem. To dopiero początek. Do zobaczenia w następnym filmie.